Panie ministrze, tak na koniec w takim razie, jaka jest szansa, że ta wojna skończy się w najbliższym czasie, że tam się przestanie lać krew?
Moim zdaniem niska. Dlatego, że po pierwsze, i to myślę, że jest coś, czego nie możemy nigdy ignorować, tego nie chcą sami Ukraińcy. Niektórzy oczywiście woleliby, żeby był spokój, żeby już się te działania wojenne zakończyły, ale cały czas ogromna część społeczeństwa chce bronić swojego kraju. I to przy wszystkich zastrzeżeniach, jakie można mieć do tego, jak funkcjonuje to państwo, to cały czas jest no, bardzo istotna przeszkoda w tym, żeby ktoś chciałby Ukrainie narzucić coś wbrew jej woli. Oni mają w tej chwili broń na przynajmniej kilka miesięcy do przodu. Problem pewien z ukompletowaniem oddziałów, ale to wcale nie jest tak, że im się zupełnie skończyły te zasoby, bo oni się bronić cały czas dalej mogą. To przeszkoda pierwsza. Przeszkoda druga to podejście Putina. No Putin cały czas liczy na to, że jeśli będzie podbijał stawkę, jeśli będzie cały czas tą wojnę kontynuował, że może uda się uzyskać jeszcze więcej. Więc dla niego paradoksalnie takie zakończenie tej wojny szybkie, nawet jeśli by dzisiaj stwierdził, że to i to jest elementem, który może przedstawić jako zwycięstwo, no to cały czas jest w nim ta pokusa, że widzi, aha, tutaj słabną, Zachód być może osłabnie, nie wiadomo, co tam się wydarzy, kontynuujmy, może za rok będzie jeszcze lepiej. Więc z tego względu ja sądzę, że raczej nie dojdzie do długotrwałego, a nawet takiego średnioterminowego zawieszenia broni w najbliższym czasie.